Siemano, witam w dzisiejszym filmiku. Taki szybki wypad na wykrywkę, jest Sławek.
Siemano.
Znalazłeś już coś?
Już poza kadrem się udało znaleźć dziesięć groszy. No, jesteśmy na plażówce. Zobaczymy co dalej. Pełno kapsli. I szukamy.
A my, dala, a my nadal na poszukiwaniach.
Same zawleczki z piwa. Brakuje tylko granatu. A, brak.
Moje buty.
Roberta znalazłem.
Moje buty, my shoes.
Weź tutaj wysyń może perspektywy.
No.
Masz?
Jasne.
O kurde. Głęboko to jest to. Będzie bieda. Dobra, jesteś.
No.
Masz? Masz?
Ja.
Jest. O kurde. pięćdziesiąt groszy.
No, widać, ładnie.
Na bułka, pół bułki.
Jeszcze trzeba na dwa bułki.
Te już mamy dziesięć groszy, dwadzieścia groszy i pięćdziesiąt groszy.
Kurde.
Następna złotowa by się przydała.
Mów.
Już, już czuję chyba piątak.
pięć złotych? Ja?
Nie ma. Ty. U. Mamy piąteczkę. Ładnie. Zadowoleni. Szukamy dalej. Kawałeczek jeszcze zostało.
Ty.
Światłość. Jest kasa jakaś jeszcze. Jest znowu dwadzieścia groszy.
Ładne, no.
Fajnie. Jeszcze tu się popatrzymy tym brzegiem, no i przejdziemy. Przejdziona cała plażówka.
I plaża przejdziona cała?
Tak jest. No.
Zostało później.
Jeszcze mam słuchaj grzebnąć, ale już. No, jakieś coś wtedy głęboko, to muszę pod pinpointera iść. To namierzyć.
O. Tyle wyniesione. Dobra.
I co, widzimy się na?
Widzimy się na podsumowaniu. Mamy parę groszy. Trochę zawleczek, trochę kapsli też.
I pięć złotych.
pięć zeta jest. Jest dobrze. A, czas na relaks.
Czas na ćwiczenia.
Po poszukiwaniach.
Trzeba maka wypalić.
Patrzcie te ruchy, kocie ruchy.
Trzeba maka wypalić. Ty to tak też można ćwiczyć.
Cyk, cyk, cyk.
Tylko że tak to seksualnie.
Huit, huit, huit. Patrzcie, jakie kocie ruchy.
Ale tu se zęby można na tym wybić. O.
O, tu się ćwiczy.
Tu jeszcze jakoś, tu jeszcze jakoś kobieta i...
Się ćwiczy.
Ja pie...
Ty. Fajerwerki.
Wojna.
Jedziemy. Seria.
No i kolejna. Jedzie się.
Tankujemy. Widzicie O N. Paliwo drogi.
Co też można inne?
Ja, no wiesz, losem to tam nie wychodzi. To tam na zdrowie. Hmm. Mam licznik. Przynieść wyjście przed natekiem.
Po ile u nas jest?
siedem dziesięć, no. siedem złotych dziesięć groszy za litr O N. Szyba myje.
Chyba myjesz?
Patrzcie, flek. Nie chcę zleść. Patrz, flek nie zlazł.
Ty byś się do fejmu nadawał z takim zasięgiem ramion.
No bo to łatwiejsze, z tyłu jest gorzej.
Niemożliwe.
O.
Wow.
O, o kurczę.
Można się przejrzeć teraz.
O kurczę. No to całe jest.
Widać się.
O kurde, masakra.
Co to, co to za offroad?
No.
Teraz wejdź do tego lustra i popatrz, znaczy do tej szyby.
Ładnie.
Widać. Patrz.
Ją. Faktycznie.
Jesteśmy po kolejnych wykopkach, takich króciutkich. Nie wiem, dwadzieścia minut, pół godzinki my tam byli na tym.
Coś koło tego, no.
Na plażówce.
piętnaście minut boisko i trybuny.
No właśnie. I mamy, tu jest urobek. Nie licząc garści kapsli. No, to mamy, o, równiutkie sześć złotych. No ładnie myślę nawet. Jak na taki spontan. Ładnie.
Za pół godziny sześć złotych.
No. Dobra, to sobie trzeba to uciąć. No, teraz jeszcze się napijemy. Zobaczymy, co nam tu przeznaczenie napisze. Tu jest moje. To właśnie ten. No tak mi się też wydawało. I teraz Robczy. Co ty tu masz przeznaczone? Co za wieczór. No, to się wszystko zgadza.
Dopiero nas czeka przy wiecz wieczór przy C S-ie.
Zagramy trochę. Tak, o. Zdrówko.
Zdrówko. Jak bulku.
Się nie będą stoli. Dobra. A jeśli wam się podobało, chcecie więcej takich odcinków, materiałów, to subskrybujcie kanał. Na razie.
Na razie.